Witam, dzień dobry, panie Danielu.
Witam serdecznie.
Dlaczego bitcoin rośnie akurat teraz?
No, można powiedzieć, że taki splot kilku czynników sprzyjających Bitcoinowi jako takiej alternatywie, można powiedzieć, dla tradycyjnego systemu finansowego, jak i dla tradycyjnych aktywów. Bitcoin już wykazywał się taką ponadprzeciętną siłą w momencie nawet, kiedy to mieliśmy przecenę aktywów finansowych w momencie tej zawieruchy dotyczącej ceł, czyli to był luty, marzec, kwiecień. No i wtedy do kwietnia amerykańskie indeksy, w tym chociażby Nasdaq z tymi popularnymi big techami, leciały na łeb na szyję, a w tym samym czasie Bitcoin ledwo co ustanawiał takie dobicie dołka po spadku, który wykonał w marcu. Więc już wtedy widzieliśmy, że Bitcoin staje się troszeczkę w opinii uczestników rynku czymś więcej niż tylko spekulacyjnym aktywem. Bardziej spekulacyjne wtedy okazały się amerykańskie akcje, aniżeli sam Bitcoin. No i być może też w tej narracji aktualnie trochę jesteśmy, bo mamy coraz więcej tematów dotyczących takiego podważania rynku amerykańskiego i Stanów Zjednoczonych jako takich. Widzimy, co się dzieje z dolarem amerykańskim, który jest relatywnie tani. W tym samym czasie, kiedy dolar taniał, również taniały amerykańskie obligacje, czyli inwestorzy odwracali się i od obligacji, i od waluty. No to jest taki przyczynek do, do traktowania Stanów Zjednoczonych jako no, kraju no, nie, nie, niemal emerging markets. Tak, tak zazwyczaj to wygląda w emergingach, tak to wygląda no już dosadnie mówiąc w Turcji. A więc wydaje się, że inwestorzy być może po części szukają alternatyw dla tego swojego kapitału. No co jeśli nie Stany Zjednoczone? Gdzie mamy się podziać? No i między innymi być może podzieli się w Bitcoinie.
Mówi pan o splocie kilku czynników, które wydarzają się równocześnie, a te osobiste i rodzinne zaangażowanie prezydenta Trumpa w kryptowaluty ma jakieś znaczenie? Nie rodzi jakichś obaw obok tych etycznych może?
No w tym momencie wiadomo, że, że to jest zawsze niesmaczne, jak pojawia się jakiś insider trading, czy gra na siebie, czy też na swoje otoczenie, co już miało miejsce od początku w zasadzie tej kadencji prezydenta Trumpa. No natomiast jeżeli uznamy, że powiedzmy ich celem jest i tak zarabianie, a posiadają czy Ethereum, czy teraz tworzą własnego stablecoina, no to koniec końców no nie powinno im zależeć na tym, żeby wartość kryptowalut była jakoś niska. Dodatkowo no muszą propagować cały czas ten rynek, a zwłaszcza rynek stablecoinów, ale niekoniecznie do spekulacji na rynku kryptowalut, tylko jako wartość użytkowa, dlatego że no, jakby Stany się nie kryją z tym, że właśnie rozbudowa około dziesięciokrotnie rynku stablecoinów ma być jednym z, ze źródeł finansowania amerykańskiego długu, żeby przekonwertować zwyczajnie te papierowe dolary, które posiadają Amerykanie, na stablecoiny, a z kolei firmy, które emitują stablecoiny, przekonwertują czy też zabezpieczą je długiem Stanów Zjednoczonych. No i tutaj jest win-win praktycznie, ale tu nie chodzi o spekulację, żeby za te stablecoiny kupować bitcoina czy cokolwiek innego, tylko żeby ich używać tak samo jak się używa dolara aktualnie, czyli zwykłej waluty. Więc to są jakby dwa, dwa równoległe tory działania. Natomiast no też oczywiście, tak jak pani redaktor wspomniała, no był ten temat trochę uspokojenia nastrojów na amerykańskim rynku. Do szesnastego maja spadał nam indeks strachu, czyli ten V I X tak zwany, czy też tak zwany indeks strachu V I X, co, co pokazywało, że te nastroje są nieco spokojniejsze, ale właśnie to jest też ta ciekawostka, że Bitcoin jest czymś więcej, no bo V I X jednak od szesnastego maja troszeczkę sobie wzrósł z okolic tam siedemnastu osiemnastu punktów do dwudziestu dwóch punktów, ale Bitcoinem to w ogóle do dołu nie ruszyło.
A właśnie, panie Danielu, a ten ruch wzrostowy w ogóle na Bitcoinie nie dziwi w kontekście spadków na amerykańskich giełdach? Skąd te rozbieżne ruchy?
No właśnie, i to jest, to jest cały czas ten element być może podważania zaufania do amerykańskich aktywów. No cały czas Stany Zjednoczone sobie jakby no nie grabią, ale no nagrabiły sobie, czyli chociażby ostatnia decyzja agencji Moody's, która była ostatnią agencją z tej wielkiej trójki, która zdecydowała się pozbawić Stany Zjednoczone ratingu triple A. Wcześniej to robiły pozostałe dwie agencje ratingowe. No i dodatkowo oczywiście cały czas temat dotyczący polityki Donalda Trumpa, który inwestorom się do końca nie podoba, bo nawet w ostatniej majowej ankiecie Bank of America, która pyta globalnych zarządzających funduszami, czyli już po tej zawierusze całej marcowo-kwietniowej, oni zapytali się w maju, słuchajcie, co wy przeważacie w swoich portfelach? A oni powiedzieli strefę euro, a z kolei co wy nie doważacie w swoich portfelach? Odpowiedzieli Stany Zjednoczone. Czyli widać, że nawet ci najwięksi zarządzający kwotą ponad pół biliona dolarów no, stronią trochę od amerykańskich aktywów. Więc można powiedzieć, że Trump zrobił Stanom Zjednoczonym czarny P R. To, co wzrosło też na amerykańskiej giełdzie, jeżeli już o niej mówimy, to ostatnie dane mówią o tym, że głównie amerykański retail, czyli inwestorzy detaliczni zwyczajnie podnieśli w bardzo istotny sposób również lewarowanymi produktami ceny akcji, między innymi, natomiast zarządzający wolą być poza, a czy też nie doważać rynku amerykańskiego i przeważać inne klasy aktywów. Kto wie, no być może też przeważają krypto.
A ten problem zadłużenia Stanów Zjednoczonych to pomaga Bitcoinowi?
No być może tak, być może tak, być może jest to jakaś ucieczka od właśnie tematu amerykańskiego rynku Stanów Zjednoczonych. No, mamy sytuację taką dosyć bezprecedensową, dlatego że historycznie rzecz ujmując, jak patrzymy na rentowności obligacji, w momencie kiedy te rosną, a dziesięcioletnie rentowności wzrosły w ostatnim czasie do najwyższego poziomu od lutego, to przeważnie ryzykowne aktywa traciły na wartości. Wszyscy się przerażali, o Boże, te rentowności są tak wysoko, wszyscy uciekają z ryzyka. Teraz jest sytuacja odwrotna, odwrotna, dlatego że te rentowności wynikają głównie z potencjalnych kłopotów, więc trzeba szukać miejsca dla swoich pieniędzy poza tymi obligacjami do momentu, kiedy sytuacja się nie uspokoi, czy nie wzrośnie zaufanie do Stanów Zjednoczonych, nie zmieni się ta narracja dotycząca deficytu. Tutaj akurat będą no, ustawy. Pierwsza z nich, ustawa ta podatkowa Trumpa, dzisiaj przeszła w Izbie Reprezentantów. Czekamy na Senat, tam prawdopodobnie będzie multum poprawek i na to też będą wtedy patrzeć inwestorzy z rynku obligacji, ale na razie być może ten kapitał szuka po prostu bezpiecznego schronienia i to wręcz nawet poza obligacjami U S A.
Genius, Genius Act ruszyło w poniedziałek. Senat dał zielone światło regulacjom stablecoinów. Eksperci przewidują, że finalne uchwalenie może zwiększyć adopcję stablecoinów o kapitalizacji rynku. Kapitalizacja rynku może wzrosnąć do dwóch i pół nawet biliona dolarów do dwa tysiące trzydziestego roku, czyli dziesięciokrotnie z obecnych dwustu pięćdziesięciu miliardów. Pan Daniel Kostecki się z tym zgodzi. Jak to może wpływać na dolara, rentowność amerykańskich obligacji?
Tak, no tutaj jakby od samego początku wszyscy z amerykańskiej administracji związani z tym tematem no mówią, że to po prostu ma zwiększyć popyt na dług Stanów Zjednoczonych, bo stablecoiny, które będą wyemitowane, mają mieć pokrycie w długu amerykańskim. I to jest ich cel podstawowy. Nie to, żeby kupić stablecoina i kupić potem za stablecoina na przykład jakiegoś memecoina. To absolutnie nie jest celem. Chodzi o zastąpienie papierowego dolara stablecoinami. Czyli żeby taki Amerykanin, John, który idzie do sklepu, nie wyciągał tej, tego dolara czy dziesięciu dolarów z kieszeni i tym nie płacił, żeby też nie płacił koniecznie Visą czy Mastercardem, tylko żeby miał swoją apkę, na której będzie miał właśnie stablecoiny i płacił nimi. To jest nowa forma pieniądza. Tak jak my w Europie pracujemy nad C B D C, cyfrowym euro, tak w Stanach zrezygnowali z tej formy takiej centralnej, czyli banku centralnego czy, czy, czy rządu, który miałby za tym stać, a bardziej poszli w stronę prywatnych instytucji, które mają emitować stablecoiny. No i to jest ich jak gdyby droga. Genius Act czy czy, czy ustawa dotycząca stablecoinów właśnie do tego będą prowadzić. No i teraz jakby z punktu widzenia biznesów, no to jest dobra informacja, no bo ułatwi transfer pieniądza, będzie szybciej, będzie taniej, w zasadzie no to, czego wszyscy by oczekiwali, zostanie zastosowana wreszcie technologia blockchain do tego, żeby wszystkim było szybciej, łatwiej, sprawniej przesyłać środki, oczywiście w oparciu o dolara amerykańskiego.
Pan Daniel Kostecki analizował to, co dzieje się z, między innymi z Bitcoinem.